No cześć! Witaj na kanale, na którym kobiety odzyskują swoją żeńską i swoją boską moc. Ja nazywam się Olimpia Gaia i dzisiaj rozmawiamy o tym, dlaczego i kiedy Twój rozwój osobisty, duchowy, energetyczny, wewnętrzny jest najgorszym koszmarem większości mężczyzn. I ogólnie też rozmawiamy dzisiaj o tym, dlaczego wewnętrzna praca nad sobą, nad przekonaniami, nad Twoimi standardami, e, nad dostrzeganiem, autorefleksja, uleczanie i tak dalej jest jedynym, czym powinnaś się zajmować <laughs> i jest czymś najważniejszym. Oprócz tego witam panów, panowie. Zajrzałam w statystyki YouTube'a swego <laughs> i tam wyświetliło się, że trzydzieści dziewięć procent oglądających kanały dla kobiet to są panowie. Większość, dziewięćdziesiąt procent komentujących na razie na tym kanale to również są mężczyźni. Panowie, co wy tu robicie? Poważnie to jesteście mile widziani, tym bardziej, kiedy pokazujecie się ze swojej strony jako dżentelmen. Myślę, że jak ktoś jest naprawdę dżentelmenem, to nawet nie musi się pokazywać z żadnej strony, on po prostu nim jest. Także panowie, witajcie. Przejrzałam statystyki i no jasne, to jest internet i dopiero się poznajemy. E, zauważyłam cztery grupy <laughs> etnicze przychodzące e, poprzez social media <clears throat> do mojego świata. Pierwsza grupa e, to jest e, grupa mężczyzn, którzy no prawdopodobnie nigdy w tym życiu nie będą w stanie mm, zrozumieć, e, czym jest męskość, czym jest męska energia, e, czym jest żeńska energia, jak o kobietę dbać, jak o kobietę zabiegać, jak kobietę dopieszczać. Nigdy tego nie zrozumią, dlatego, nie zrozumieją, dlatego będą od razu atakować. Mm. Równy level kobiet. To wszystko się odbywa na TikToku, bardzo dzikie miejsce, ale wiem, że też dużo osób właśnie stamtąd przychodzi i tak się <clears throat> prezentuje właśnie. Druga grupa kobiet to są kobiety, które Nie wiem, jak dotrą do swojej kobiecości, na pewno nie z moją pomocą, ale są to kobiety w męskiej energii, które jak słyszą, że mężczyzna ma płacić, to rzucają się, co on ma płacić, jak ma płacić, ja jestem Zosia Samosia i co ty w ogóle, ła, ła, ła. A trzeci typ mężczyzn, który się pojawia tutaj w tej przestrzeni, to jest typ mężczyzn, którzy okej, są zadowoleni, że ktoś, w końcu ktoś staje w ich interesie i pomaga e, pięknej płci mm, po prostu zająć się sobą, zająć się swoją energetyką, tak żeby ten mężczyzna miał przestrzeń na bycie męskim, opiekuńczym. E, I czwarty, więc to są mężczyźni, którzy doceniają, którzy się cieszą, którzy wspierają. Tacy są bardzo mile widziani przeze mnie. Czwarta grupa kobiet to jest kobiety, które zrozumiały, że żeńska energia to jest powrót do domu, to jest coś, co przyniesie ulgę, to jest coś, co um, naturalnie stawia cię w pozycji przyjmowania, obfitości, bycia sobą, kreacji i tak dalej, i tak dalej. Także to są cztery grupy. Teraz taki mały life hack, jeżeli chodzi o te cztery grupy ludzi, mężczyzn i kobiet. Każdy komentujący, każdy wypowiadający się, jeżeli ktoś coś mówi, jeżeli ktoś coś komentuje, to to z niego wypływa. I jest to historia o jego przekonaniach, o jego wartościach, o jego standardach. Ten człowiek, który komentuje, on mówi o sobie. Także jak jakiś gość, jakiś typ <laughs> komentuje, że um, kobiety tracą swoją moc po trzydziestym roku życia, bla, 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 albo że kobiety to to, to tamto, to tamto, to jest jego świat, to jest jego percepcja, to jest jego doświadczenie. A jego doświadczenie i jego świat jest odzwierciedleniem tego, kim ta osoba jest w środku. I jego nie a, możliwości <laughs> zobaczenia czegoś innego poza ten horyzont. Ok? Więc teraz uwaga. Ty jako kobieta i ty jako człowiek nie musisz kompletnie zwracać uwagi na innych i słuchać tego, co oni mówią, a już na pewno się tym nie możesz przejmować. Powiem Ci, jak ja to robię. Jak ja widzę jakieś takie komentarze pod moimi filmami albo gdzieś tam, To ja, jak ja wiem i rozumiem, mnie nie trzeba przekonywać, ja to już sprawdziłam na setkach ludzi i żyję według tej zasady od dziesięciu lat. Jak dostaję jakiś obrzydliwy komentarz, to ja wiem, że to, to, to w ogóle nie ma nic wspólnego ze mną. Nazywam takich, takie osoby dusty. Dusty po angielsku oznacza zakurzony. Czyli mniemam, że jest tam jakaś świadomość, dusza. No i ona jest zakurzona, tak? Zakurzona poprzez ten... Um, poprzez swoje traumy, poprzez swoje przekonania. Więc dla mnie, jeżeli tacy ludzie przychodzą do mojego internetowego świata, to największym ich osiągnięciem jest podniesienie moich statystyk. Dziękuję Wam. <laughs> Lecimy dalej. Informacje, które Ci tutaj przekazują, mają związek z Twoim rozwojem, z Twoją energetyką, z Twoimi emocjami, z Twoim wewnętrznym dzieckiem, z dynamiką relacji damsko-męskich. Opowiadam o różnicach, bo jesteśmy różni. Mężczyźni mają penisa, my mamy waginę. Jeżeli chodzi o całą sferę emocjonalną, zupełnie, zupełnie, zupełnie się różnimy. Jeżeli chodzi o sferę hormonalną, zupełnie, zupełnie się różnimy. Jeżeli chodzi o zapis genetyczny, zupełnie, zupełnie się różnimy. Nie jesteśmy tacy sami. Równouprawnie-, równouprawnienie dotyczy tylko i wyłącznie wartości jako człowieka. Ale nie jesteśmy tacy sami. Absolutnie nie jesteśmy tacy sami. Te informacje są dla ciebie, te różnice są dla ciebie po to, że jak znajdziesz się w sytuacji, w której będziesz miała jakieś emocje, jakiś kryzys, jakieś wyzwanie, jakąś sytuację dziwną, to żebyś mogła oprzeć się o tą wiedzę, która działa i żebyś wiedziała, że możesz się zanurzyć w sobie i że zawsze możesz w sobie coś wyrównać, coś rozpuścić, coś odpuścić, że tam możesz wyregulować siebie, a nie reagować w stereotypowy sposób, który został zafundowany przez patriarchalny świat, w którym jako rezultat ich propozycji kobiety nie wiedzą, jak być kobietami, jak być w żeńskiej energii, a mężczyźni nie wiedzą, jak być w męskiej energii.
Informacje o żeńskiej i męskiej energii i dynamice w relacji są po pierwsze bardzo ważne, przydatne, a po drugie um, wielowymiarowe. Są wymiarowe, wielowymiarowe dlatego, że jedna informacja czarne na białym, na przykład to, że mężczyzna, który zabiera kobietę na randkę, płaci, jest wielowymiarowa, ponieważ jest przetaczana przez wiele interpretacji, przez wiele umysłów, przez wielu ludzi na różnych planach świadomości. I oni się um, kłócą, kto ma rację, wypowiadają, opowiadają swoje historie i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest tylko jedna informacja. Jak ona zostanie zastosowana, to wszystko się ułoży. I ta informacja jest dla osób, które czują, że to jest dla nich właściwe, kolekcjonują te informacje, zaczynają ich używać, zaczynają myśleć w ten sposób, zaczynają się tak zachowywać i poprzez ich myślenie i zachowanie aktywują konkretną energię w sobie <clears throat> i w partnerze. I wtedy, jak ta energia zostanie aktywowana, to dopiero zaczyna się prawdziwa zabawa, prawdziwe, soczyste życie. Te informacje są wielowymiarowe, dlatego że jeżeli mówię o kwestii pieniądzach i płacenia w relacji damsko-męskiej, to bo jedna grupa mężczyzn powie, no tak, ale one y, mogłyby sobie same zarobić, y, one też muszą stawiać, tego typu teksty. Okay? To, to jest jeden wymiar. Druga grupa kobiet w męskiej energii powiedzą, co, co, dlaczego on ma płacić, ja jestem samosia i ja sobie dam radę i tak dalej, i tak dalej. To jest drugi wymiar. A ja Ci daję informację o energetyce pieniądza, o energetyce kobiet i mężczyzn i o tym, że jak się zastosujemy do tej energetyki, to um, wszystkim nam zrobi się lepiej i wszyscy będziemy mieli na tym korzyści. Kobiety, mężczyźni i pieniądze. Um, ta informacja jest również pewnego rodzaju hmm, barykadą. Ona przesiewa ludzi. Jeżeli przychodzisz do mnie i zaczynamy pracować nad twoimi, nad twoją percepcją i nad twoimi standardami, nad twoim postrzeganiem, zmieniamy twoją percepcję, twoje postrzeganie i twoje standardy po to, żeby przesiać, żeby już nie tracić czasu na ludzi, którzy nie będą nigdy w męskiej energii albo nigdy nie będą w stanie się zaopiekować kobietą. To ma przesiewać, to ma funkcję, on to jest specy-, to jest prawda, że to, to, ta informacja jest prawdziwa, ta informacja ci pomoże. Na początku jest bardzo ważna. Ta, ta informacja jest pomocna, bo ona przesiewa ludzi od innego rodzaju ludzi. <laughs> I wtedy, jak się zostaniemy przesiani i, i, i okaże się, że jesteśmy kompatybilni, że on jest w męskiej, że ja jestem w żeńskiej, że chcemy, że się em, sobie podobamy, że się e, deklarujemy, albo przynajmniej jest między nami em, czysto i wiemy, dokąd to wszystko zmierza, to wtedy, kiedy już jesteś przy takim super męskim mężczyźnie, przy którym on nie, on nie musi nawet płacić, on nie musi nic mówić i jak on jest w męskiej energii, to idziecie chodnikiem i ty czujesz się kobietą bezpiecznie. Okay? Jego postawa, jego wzrok, jego, jego dotyk, jego ym, to jak cię słucha, to jak cię traktuje, to wszystko jest w męskiej energii. To na innych poziomach <clears throat> związku, relacji te pieniądze już nie mają znaczenia. Jeżeli kobieta jest odpowiednio traktowana i podlewana i podlewana w tym sensie energetycznym, tak? Emocjonalnym, nie to, co sobie pomyśleliście. <laughs> Jak jest zaopiekowana, jak może być kobietą, to ona jest wtedy w stanie naprawdę dużo, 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 dużo więcej dać w zamian niż e, jakieś tam pieniądze. Jest w stanie tak, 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 też płacić za siebie i kupować panom i to wtedy wychodzi z, z tej, z tej uregulowanej matrycy energetycznej, w której ona się znajduje. Ona jest wtedy otwarta, to wszystko płynie, ona się czuje bezpieczna i ma dostęp do, do boskości w sobie. A boskość równa się obfitość, a nie jakieś poczucie winy. Dlaczego Twój rozwój i Twój wzrost jest koszmarem dla większości mężczyzn? Żebyś to zrozumiała, jeszcze raz szybko wyjaśnię, o co chodzi z tą energią. Energia po prostu jest.
Wszystko składa się z energii. I energia ma dwa rodzaje. Jest energia żeńska i energia męska. Energia żeńska ma pewne cechy. I energia męska ma również pewne cechy. I teraz w której z tych energii musisz żyć? Bo jest tylko męska i żeńska. Możesz mieć miks, możesz mieć przewagę jednej, możesz mieć przewagę drugiej. Ale w której z niej musisz żyć? I to, w której z niej żyjesz, w której z niej funkcjonujesz, w której z niej um, się znajdujesz, jest determinowane przez to, jak myślisz, jak postrzegasz, jak się zachowujesz, jak reagujesz albo jak nie reagujesz. <clears throat> Podaję przykład. Wyobraź sobie, że z jakichś bliżej nieokreślonych przyczyn, z dzieciństwa, z jakiejś traumy masz, nie wierzysz, że ktoś by mógł cię kochać i e, masz potrzebę kontrolowania wszystkiego i wszystkich. Nawet tego, co o tobie mówią i o tobie myślą. Zrobisz po prostu wszystko, żeby, żeby e, móc kontrolować rezultat. Okay? Kontrola natomiast to jest cecha energii męskiej. To nie znaczy, że mężczyźni mają kontrolować, tylko to znaczy, że kontrola, zachowanie, myślenie, reagowanie, to wszystko spowoduje w tobie pewien rodzaj energii, w którym się będziesz musiała znaleźć. I to będzie energia męska. Okay? I wtedy twoje całe życie będzie energetycznie przykurczone. Tam nie będzie zaufania, tam nie będzie otwarcia, tam nie będzie luzu, tam nie będzie spontaniczności, tam nie będzie lekkości. A lekkość i spontaniczność to cechy energii żeńskiej. Dlatego mi zależy na tym, żeby wyciągnąć cię z energii męskiej i żebyś wróciła do siebie, do energii żeńskiej i z tej energii, z tego miejsca kreowała i budowała całe swoje życie, bo stąd możesz wszystko, możesz zarządzać wszystkim. Dlaczego jest Twój rozwój koszmarem dla większości mężczyzn? Ponieważ kobieta, która rozumie siebie, swoją energetykę i bierze za nią odpowiedzialność i rozumie, że tutaj z wewnątrz może nawigować, zarządzać i organizować wszystko i przyjmować jednocześnie, taka kobieta e, ze standardami jest nieosiągalna dla większości <clears throat> dusties.
Dla większości tych zakurzonych. Oni nie będą mogli tam dosięgnąć, będą cię próbowali ściągnąć w dół, zrobić ci poczucie winy. Będziesz w pewnym momencie, kiedy będziesz konsekwentna tej swojej energetyce, temu swojemu rozwojowi, tej swojej żeńskiej, boskiej mocy, to w pewnym momencie będziesz dla nich dosłownie niewidoczna. Tak samo jakbyś nie poszła do pewnych pubów, do pewnych e, miejsc, bo jest tam pewien rodzaj ludzi i pewnego rodzaju energia. Tam nigdy nie pójdziesz, wiesz o tym. Tak samo będziesz niewidoczna energetycznie dla, dla Dusties. Drugim powodem, dlaczego twój rozwój i twój wzrost jest koszmarem dla większości mężczyzn, jest to, że jak się rozwijasz, kiedy wzrastasz, kiedy podnosisz swoje standardy, kiedy ustalasz swoje granice, kiedy chcesz więcej i więcej, kiedy poszerzasz swoje horyzonty, to naturalnie to, co stare, odpada, już nie pasuje. I jeżeli mężczyzna, z którym obecnie jesteś, jest kompatybilny z tym, kim naprawdę wewnątrz jesteś i będzie cię wspierał i będzie dotrzymywał ci kroku i też będzie sam naturalnie się zmieniał, no bo tak to jest. To się dzieje wszystko naturalnie, dlatego tylko sobą musisz się zajmować, a on się dopasuje, jeżeli on jest tym, który chce się dopasować. Jeżeli jest tym, który chce iść z tobą w tą podróż. Nic dobrego nie dzieje się w strefie komfortu, nic dobrego nie dzieje się w bezruchu, nic dobrego nie dzieje się, kiedy jest stagnacja. I dlatego mówię, że jest to koszmar mężczyzn, bo dla niektórych mężczyzn, dla większości mężczyzn oznacza to, że albo cię stracą, bo nie będą w stanie dotrzymać ci kroku, albo koło twojego boku stać i obserwować i ci dopingować, jak wzrastasz, więc stracą cię, albo wyjdzie na jaw, <laughs> że nie byli w stanie. Dlatego, moja droga, jak się rozwijasz i pracujesz nad sobą i podnosisz swoje standardy i stajesz się do swojej lepszej, najlepszej wersji, to niech to będą twoje standardy, niech to będzie twoja najlepsza wersja, twoja. Nie jego, nie ich, nie jej.
Niech to będzie twoje, bo tego nikt ci nie zabierze. Tej energii, którą będziesz w stanie wygenerować poprzez integrację siebie, poprzez bycie konsekwentną i stanie ze swoimi standardami, na nieuginanie się, na niekompromisowanie, tego ci nikt nie zabierze. To cię będzie tworzyć, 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 a w końcu okoliczności, w końcu ludzie przyjdą do twojego życia, którzy będą chcieli tworzyć to z tobą. To by było na tyle. <laughs> Dzięki, że jesteś, kobietko, panowie. <laughs> Zapomniałabym. dziewiątego października w niedzielę o dziewiętnastej jest event online ze mną. Na moim Instagramie Olimpia Gaia są wszystkie szczegóły na ten temat. I to będzie spotkanie online o tematyce Manifestuj Like a Pro. I wyjaśnię Ci wszystkie metody i wszystkie, całe fundamenty, jak manifestować po prostu w codziennym życiu to, czego pragniesz. Chodzi ogólnie o to, że po tym spotkaniu nie będziesz miała żadnych wątpliwości co do tego, jak manifestować. Całe spotkanie będzie się składało z części teoretycznej, soczystej, konkretnej, skutecznej wiedzy sprawdzonej. Będzie część praktyczna, mhm, medytacja w stanie alfa. Jestem nauczycielem jogi, medytacji i oddechu od ponad siedmiu lat, tak by the way. I na koniec będziemy mogli sobie spojrzeć w oczy i będziesz mógł, mogła zadać mi pytania odnośnie swoich manifestacji, co dokładnie robić, żeby te manifestacje wprowadzić w życie. Także idź na Instagram, tam są wszystkie szczegóły tego eventu, napisz mi wiadomość prywatną i widzimy się na żywo. W sensie przez ekran, ale na żywo. dziewiątego października o dziewiętnastej w niedzielę. Bardzo się cieszę na Ciebie i subskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Ciao!